Lekarz ujawnił szokującą prawdę o tym, co może znajdować się we składzie miel. Medyk przekonuje, że wielu producentów zmaga się w fabrykach z karaluchami, które często zostają zmielone wraz z ziarnami kawy i trafiają do filiżanek konsumentów. Okazało się, że rewelacje brytyjskiego lekarza dr Karana Raya nie są bezpodstawne. Już wcześniej naukowcy donosili o tym, że kawa mielona może zawierać śladowe ilości zmiażdżonych. Te wiadomości zszokowały internautów. Mielona kawa może zawierać niewielki procent zmiażdżony. Dr Karan Rai prowadzi profil na TikToku, za pomocą którego dzieli się z internautami ciekawymi informacjami z dziedziny nauki. W jednym ze swoich nagrań lekarz przekonuje, że mielona kawa sprzedawana w supermarketach może zawierać niewielki procent zmiażdżonych. Pewien procent ziaren kawy w fabrykach jest atakowany przez karaluchy i inne owady. Zwykle nie można ich całkowicie przetworzyć ani oddzielić, więc są po prostu palone i mielone wraz z ziarnami kawy, tłumaczył brytyjski lekarz na TikTok. Jak wyjaśnił medyk, owady te są tak małe, że nie sposób oddzielić ich od ziaren, dlatego producenci decydują się na wypalanie ich wraz z kawą, a następnie wszystko razem mielą. Internauci byli zszokowani tą informacją, a wielu z nich nie mogło pogodzić się z tym, co właśnie usłyszał. Mówisz mi, że piłem to, czego boję się przez całe życie? Zapytał jeden z użytkowników sieci. Dzięki Bogu, że jestem piję herbatę. Skomentował żartobliwie inny internauta. Lekarz ostrzega, że wielu pracowników fabryk produkujących kawę cierpi z powodu alergii i nasilonej astmy, a dolegliwości te związane są właśnie ze stałym kontaktem z karaluchami. O tej sprawie informował już wiele lat temu entomolog z University of Montana, Douglas Emlen. W rozmowie z National Pub naukowiec wspominał wówczas swojego wykładowcę z czasów studiów, który miał alergię na karaluchy i musiał zrezygnować z picia mielonej kawy, która bardzo go. Karaluchy są bogate w białko. Jeśli jesteś na nie uczulony, trzymałbym się z daleka od mielonej kawy, ostrzegł dr K. Sprawa ta została również zbadana przez amerykańską agencję Żywności i Leków. Z opublikowanego przez nią raportu wynika, że do 10% ziaren zielonej kawy jest zaatakowanych przez owady.